Cześć, witajcie, tu jest odcinek pierwszy z Thespii. Zakładamy woja Bodego. Nim będziemy o... Dobra, zakładamy, może taki będzie. Dobra. Wchodzimy do gry. No, dajesz, ładujesz się, dobra. Mamy takie księgi umiejętności. O, dwa razy uderzenie miecza. Yy, no i tutaj jeszcze mamy jakieś księgi, może aura będzie? Nie, same uderzenia miecza? Dobra, zajmiemy się yy, tym, co dostaliśmy na początek. Na początek mamy E Q plus dziewięć startowe, tak jak na każdym prawie serwerze. Mamy Azra Azralusia, który daje staty dwa K P Z, dziesięć obrażeń e, będących dodanych do P Z i obrona plus pięćdziesiąt. I fiolki życia i energii. Nieskończone i zdjęcie konia. Y, mamy y, level konia pierwszy. Możemy z niego bić, to jest właśnie fajne zrobione, nieko-, nieskończoną pelerynkę. Pierścień teleportacji. Dobra, no to zaczniemy ex ten, weźmiemy, dobijemy piąty level i, i, i pójdziemy po skille i zrobię cięcie i dobiję tak z dwudziesty i pokażę wam, co tu się dzieje na tym serwerze. Zaraz wam pokażę sklepy. Już trochę tu pograłem, nabiłem pięćdziesiąty level. Ten. Yy, zrobiłem sobie mentala takiego testowego. Yy, z mobów lecą szkatułki triumfu. No, Exspimy. Uzbieram sobie ich trochę więcej, to wam otworzę, tak, zrobię takie timelapsa i wam otworzę tam kilka. No, jak widzicie, ta exp leci bardzo dobrze. Maksujemy wszystko w siłę. Dobra, mamy siódmy level. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy po skille. Skille wchodzą po jednej książce, normalnie na siedemnaście punktów, po jednej książce na G i po jednym kamyku na P. Tak słyszałem, no tak jest.
Dobra, jak widać już trochę ludzi nabiło tych leveli. Dobra, idziemy po Budego, po Bodego. Zaraz wam, zaraz wam pokażę, co jest w sklepach. Dobra. Glam, gramy w Ginio. Yy, u handlarza bronią jest y, początkowe F M S do trz-, do trzydziestego levela. O. U handlarza zbrojami jest y, zbrojki do czterdziestego ósmego levela dla każdej postaci, postaci. Hełmy na cz-, dwa jeden i tarcze. Dobra, lecimy do handlarki różnościami. Mamy tu handlarz, nowo, handlarz nowością. Tutaj jest kadeki, y, zmiany, y, P, jak to? Y, wzmocnienia i zaczarowania, zmianki, dodania, bryłki i togi. Jedziemy, zejdziemy z tego konia, bo się nie można przedostać tyle ludzi. Jesteśmy na H jeden i y, tu mamy zarządca, tero, y, zarządca to loterii. Musimy mieć los szczęścia. Tutaj s-, Sura jest. Kowal, tak jak zawsze. Handlarz różnościami jest, są bodzie i, i potki. Fiolki tutaj to... Dobra. No to idziemy. A jeszcze wam pokażę, co tu jest. Skille są normalnie. Trzeba dobić do siedemnastu, tak jak mówiłem. Dobra, to ja robię krótkie cięcie, dobiję jakiś dwudziesty level i się zobaczymy. No to do zobaczenia. Dobra, wracam ponownie, dobijamy, bijemy metka cierpienia. Zobaczymy, co nam dropnie. Jeszcze weźmiemy tu spota. Metek szybko schodzi, to jeszcze aurę odpalimy, żeby było kozacko. Dobra, widzi, metek bardzo szybko schodzi. Z mobów zapomniałem dodać, że jeszcze y, dropają, jak się bije z konia, to medale konne, żeby ulepszyć tego konia. I, sił, i siła konna, można od razu ją czytać. Jed-, nie udało się. Szybki atak, no to jest gówno. I tutaj mamy jeszcze szkaty triumf, triumfu. Tutaj jakaś leży. Zobaczymy tutaj to oberek, to się przyda.
Jeszcze jedno jest tu kup. No to jest gówno. Tutaj mamy tupnięcie, no to, no to, to tam nie przyda mi się na Bodego. Dobra, no to ja się jeszcze raz z wami żegnam. Do zobaczenia, jak będę miał dwudziesty level. Dobra, wracam już. Yy, podczas ekspienia do dwudziestego levela, jak widać, mam już dwudziesty. Pierw zobaczymy, czy nam wejdzie na siedemnasty punkt aura miecza. Aura miecza nam weszła na M jeden. Mamy M jeden, teraz będziemy miksować fir miecza. Yy, patrzcie, jak exp leci na tej polance tutaj, tej mniejszej, bo tamta była zajęta, ale już jest ten. Z mobów jeszcze yy, lecą sztabki dwa K K, pięć K K i dziesięć K K. Zaraz, zaraz otworzymy jedenaście szkat triumfu i medal konny zaraz przeczytamy i zobaczymy, czy nam wejdzie. Dobra, mamy, idziemy na tą większą polankę, postoimy troszkę. Dobra, czytamy medal konny. Medal konny z-, zakończył się porażką. Dobra, no to otwieramy jeszcze jedenaście szkat triumfu. Z pierwszej zmianki, z drugiej pięć dodań, dziesięć, znowu dziesięć zmianek. Eri-, eliksir poszukiwacza. Trzy potki duże na szybkość, jeden z marmur błogosławieństwa, rękawica złodzieja. Yy, wzmocnienie, yy, dłoń przebicia i pedek. O, pedek się przyda. Yy, bez pedeka jak tu leci exp, to zaraz wam pokażę. Mamy dwudziesty drugi poziom. Na takim spocie dobijemy z dwa levele. Jak tak na oko. No to dobijemy no półtorej. O, szkata pięć i szkata triumfu jeszcze poleciała. Dobra, no t-, o i z niej pedek. No to ja chciałbym się z wami pożegnać. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, rób co, rób co na, na co cię stać. Trzeba, trzeba jechać na pompie. O, jeszcze tu mamy jedną szkatę triumfu i medal. Zobaczymy, zobaczymy, czy medal wejdzie. Powodzenia mi i szkata triumfu, wzmocnienie. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.